Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie chciałbym wam pokazać kolejną zmianę na serwerze 4Rewind, która jest skierowana stricte do nowych graczy. Mianowicie teraz aktualnie za każde czaso dostajemy nowe nagrody. Akurat nie jestem tutaj pewny, jak wygląda sprawa z czasu 19, 29 i 39, bo to są te pierwsze czasy, gdzie już nagrody były, jednakże doszły nowe skrzynki właśnie na tych nowych czasach. Zwyczajnie. Także jeszcze przy okazji została tutaj zrobiona taka zmiana, że na zakładce Newcomers teraz te bronie są już plus 11. Możemy zobaczyć, biżuteria już jest taka sama, tylko bronie weszły. Dobre pytanie, czy jeszcze EQ się pojawi. To akurat mi osobiście ciężko jest powiedzieć, bo przyznam, że akurat tutaj to ja nie mam pojęcia. A więc za czas o 19, co możemy dostać? Tutaj Finn zdecydował się, że wyśle mi te wszystkie skrzynki, żeby wam to pokazać na filmie. I tutaj mamy 19 level. Za czas o 19, nieważne czy waloriańskie, czy deliańskie, to akurat nie ma znaczenia. Otrzymujemy sobie takie tutaj rzeczy, czyli tutaj chyba jest bez zmian. No to by wychodziło? Też nie, to jest zmiana. Otrzymujemy toporek 11. Wcześniej nie było broni. Nie pamiętam, żeby właśnie była broń, więc otrzymujemy topór plus 11. Taka jest zmiana za czas o 20, za czas o 19. I oczywiście wraz z tym, co mi też napisał, ja też każdą tą skrzynkę tutaj, co widzicie, muszę wyrzucić. To było tylko stricte, żeby wam pokazać, co konkretnie z tego, co się dostaje, więc dowód na filmie, że ja tego się pozbywam. Więc teraz czas o 29. Więc czas o 29. Tara. Tutaj się znajduje właśnie portal. Wchodzimy do Horusland, ruiny jeziora. No i czas o 29. To jest, będzie ta tutaj skrzyneczka. Także zobaczmy, co w takim razie za czas o 29 można otrzymać. Mamy view content i widzimy, że tak. To w ogóle jeżeli chodzi od 1 do 3, to będzie maksymalna wartość. Ktoś się zastanawia. Nawet wam tutaj pokażę. I tutaj jest potężny topór plus 13 akurat. Zobaczcie, tutaj jest 1, ma być 3, 6, 6. No i ewentualnie dwie poty, sami tu widzicie. No i patrzcie, nic mi się nie zestakowałoby mi się z tym. Czekajcie, żeby się nie zestakowało. Później sobie to wyciągnę. Patrzcie, otwieram. Jak widzicie, jest max. Tak jak mówiłem, jest max i tutaj, żeby był też dowód na filmie, pozbywam się tych itemów. No i dobra, czaso 39, starożytna Kakuma, więc co otrzymujemy za czaso 39? Mamy tutaj oto skrzyneczkę, 39, content i mamy tak, 5, 5, tutaj mamy naszyjnik 5, 5, który daje, siodełko na 7 dni i smoczy topór plus 15. Bardzo dobra broń, tak, czy tak ogólnie muszę powiedzieć, że to jest tak serio, to nie jest zła broń. To nie tylko, że właśnie widzę, że ona nie jest na czas. Co też jest ciekawe. Więc to otrzymujemy za czas o 39.
Wyrzucam. A także czaso 49. To już jest nowość. Nikt nie było wcześniej skrzyneczki za czaso 49, więc przyznam szczerze, że nawet nie wiem, czego się tutaj można spodziewać, ale zobaczmy. Czaso 49. To jest za czaso 49, jakbyśmy teraz zrobili jako nowa postać. 8, 13, 13, tu mamy starożytny, to jest 200, mamy zadanko, mamy smoczy topór plus 17. O, tutaj jest już dobry wynik. To co, bo to jest już topór na stałe. Czekajcie, tutaj odłożę sobie te rzeczy z powrotem, by się nie zestakowało. To jest topek na stałe. Nie, to jest topór na czas, jak widzicie. Okej, czyli tam nie było widać. Okej, tamten topór nie był na stałe. Przynajmniej za czas o 2.9. Tamten był na stałe, ale ten już jest na czas. Bo tutaj można zobaczyć, gdzie potężny topór. No nic nie było. To jak się... A, to też nie widać. No dobra, no ale wyrzucamy, tak jak było powiedziane. Więc czas to 59. Zobaczcie, jest skrzyneczka i za tą skrzyneczkę mamy coś takiego. Mamy już po 10, o to już naprawdę nieźle idzie z ekstraktami. I toporek jest już plus 18 z lepszymi bonami. Pewno tak samo jest na 5 dni, co też to trzeba powiedzieć. I tyle, to już nic się nie da zjechać w dół, więc wyrzucamy. Dobra, także dawno Mozalia, czyli czaso 69. Jest to takie ostatnie czaso, które jeszcze idzie jako tako solo sobie zrobić, więc za czaso 69 otrzymujemy taką oto tutaj nagrodę. Robimy wiew content. Broni już nie mamy. O proszę, czyli za czaso 69 otrzymujemy, jak widzimy, inspirację, list mistrza, księgi sztuki rzemiosła, brawurkę i pelerynę plus 18. Zgaduję, że peleryna też będzie na czas. Tak, peleryna też jest na czas. Jaka to w ogóle jest peleryna? A, peleryna ploniera to jest z PL-a. No to powiem, że to jest pewnego rodzaju zaskoczenie. Liczyłem, że będzie jakaś broń, ale wymyśliłem sobie coś innego. Jako że te itemy tak znikają, próbujemy je na sam koniec ulepszyć. No tylko zostały mi dwa, bo już resztę powywalałem zwyczajnie. Ale zrobimy coś takiego, że spróbujemy je ulepszyć. Nie wiem, czy to się w ogóle uda, czy jest na to szansa. I jeszcze jedna rzecz mnie zastanowiła, jeżeli chodzi o te skrzynki, ponieważ została mi tylko już ostatnia skrzyneczka. Na ten moment, kiedy ja to nagrywam, czyli na tą godzinę 11, jeszcze nie wiem, muszę się dowiedzieć od samego Fina, czy cokolwiek dostajemy za czas o 75. Jeżeli dostajemy, to tutaj po prostu w tym momencie pojawi się właśnie ten fragment, co rzeczywiście dostajemy z tego czasu. Jeżeli nie, no to tak jak tutaj chcę teraz powiedzieć, na ten moment raczej nic nie dostajemy z czasu 7.5. 7.5, czyli chodzi o tą, albo ewentualnie jak ktoś chce to nazywać, 7.9 część pierwsza. Ponieważ za część drugą, gdzie musimy pokonać tego Markabila, czyli ostatnie czaso, gdzie no już ciężko jest je zrobić solo zwyczajnie. Najlepiej jest oczywiście na tamto czaso wezwać sobie jakąś pomoc. To mówię, za 7.5 raczej nie ma nic, przynajmniej tak przynajmniej mi się wydaje, no ale mówię, jeżeli rzeczywiście cokolwiek jest, no to tutaj właśnie pojawi się fragment, że tak, naprawdę coś jest. Ale w tym momencie mówię, że raczej nie. Dobra, więc ostatnie czaso, 79.
No, otrzymujemy za czas 79. To jest... O, jak ktoś by się zastanawiał, co to jest, to jest nagroda, to że serwer był już... Więc czas 7.9. Otrzymujemy 15 ekstraktów, 25 mistrzy, setek, 3 zadanka, 15 tych potek, 3 kolorowajki i do tego topór plus 20. No nawet takimi dosyć dobrymi bonami, to nie są złe bony. No czas 7.9 nawet ładne daje nagrody, to akurat trzeba przyznać. No i pewno topór zgaduję, że jest oczywiście na czas, 7 dni. No i dobra, jako że ja i tak muszę te wszystkie rzeczy wyrzucić, to zrobimy taką rzecz, że akurat to jeszcze zostawimy. Zobaczymy, czy... Jestem bardzo ciekaw, jak to jest nazwane w systemie. Więc dobra, zobaczmy w takim razie, bo tutaj wyświetli się to i tak u Kowala. A widzę, że nie ma obniżajek w ogóle w ofercie. To akurat jest wielka szkoda, że nie ma obniżajek. Ja zgaduję, że powinienem mieć tutaj gdzieś swoje pamiętajki. To akurat dziwne, że nie ma pamiętajek. Ale dobra, zobaczmy tą pelerynę 18. Nie ma jakiejś dziwnej nazwy czy coś. Każdy tu kliknie, może zobaczyć, że peleryna jest. Dobra, więc zobaczmy, czy peleryna 8, 17 już teraz. Co się z nią wydarzy? 7%. I została. Chyba już możemy się z nią pożegnać, więc weszło. Dobra, peleryna zniknęła. Mamy teraz smoczy topór. Właśnie, w ogóle jaki kolor ma ten smoczy topór? To też możemy zobaczyć. Nie ma koloru, po prostu nie ma koloru. No to możemy zrobić mu kolor w sumie. Dobra, proszę, toks jest. No to lecimy. Ekstrakt, setka, mistrz, 0,8. Ajajajajaj. I... Ajajajajaj. Dobra, jeszcze raz i... Kurde. Ale lipa. Proszę. Dobra, jeszcze raz i... Już w ogóle. Dobra, patrzcie. <laughs> No, także tak wygląda ulepszanie tych itemów. W skrócie się nie ulepszają. Walimy bez niczego. No i dobra, to w takim razie tutaj wszystko, co było, wyrzucamy. Wcześniej, jak było widać na filmie, miałem odpalony jeden ekstrakt, także sobie zostawiam ten jeden ekstrakt, a resztę ulepszaczy jak było, tak wywalam. Także tak wyglądają itemki z czasu 7.9 i w sumie też z innych czasu, jakie są. Takie rzeczy można teraz otrzymać, jeżeli zrobicie sobie czaso. A jeżeli mieliście to czaso wzięte wcześniej, anulujcie sobie questa i weźcie sobie go na nowo. Wtedy na pewno otrzymacie te nagrody. Także to tyle. Na razie.